Na, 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 na. Cześć! O ile w rowerach dla dorosłych w kategorii M T B dominuje rozmiar koła dwadzieścia dziewięć cali, a w kategorii rowerów gravelowych i szosowych tak zwane siedemset C, o tyle w kategorii rowerów dziecięcych może to wyglądać na niezły miszmasz. Wszak dzieci, kiedy się rodzą, są raczej małe. <laughs> Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Dla przykładu, tak wygląda rowerek biegowy z kółkami o średnicy dwunastu cali. Tak wygląda większy rowerek z kółkami szesnastocalowymi, dwadzieścia cztery cale. No i młodzieżowa dwudziestka szóstka. Jak się w tym nie pogubić? Da się. I już za momencik dwóch aktorów, to znaczy Erwin mający szesnaście miesięcy i Filip mający cztery latka, pokażą Wam, jak dobierać rozmiar roweru i jego kół do wieku dziecka, a w zasadzie do wzrostu dziecka, a w zasadzie do przekroku dziecka. Ale najpierw dwa mity. Mit numer jeden. Rozmiar ramy oraz kół w rowerze dziecięcym należy dobrać tak, żeby dziecko wygodnie sięgało do pedałów w dolnym położeniu korby. Hm. Na tym polega różnica między ustawianiem roweru dla osoby dorosłej, a dla dziecka. To znaczy, rower dla osoby dorosłej ustawiamy tak, byśmy mieli wygodę i efektywność pedałowania kosztem wygodnego sięgania stopami do podłoża. U dzieci robimy odwrotnie. Ustawiamy rower tak, by dziecko wygodnie sięgało prawie że całymi stopami podłoża kosztem efektywnego pedałowania. Dlaczego? Oto Filip. Filip ma cztery lata, a my, filmując ten poradnik dla Was, mieliśmy okazję brania udziału w ważnym dniu dla Filipa i jego rodziców. To kot, łobuz. Otóż Filip dzisiaj podczas nagrań po raz pierwszy przesiadł się z rowerka biegowego na rower z pedałami. Dlaczego ten rower pedałów nie ma, zaraz się dowiecie, ale warto zauważyć, że dla dziecka uczącego się jazdy na rowerze dużym wyzwaniem będzie często właśnie ruszanie i zatrzymywanie się, dlatego tak ważny jest łatwy kontakt z podłożem. O, zobaczcie, hop i zsiadł. Zatem gdybym ja miał pięć lat, a to byłby mój rowerek dziecięcy, siodełko miałbym ustawione znacznie niżej. Jeżeli dziecko dotyka podłoża, sięga podłoża na śródstopiach, to już jest nieźle. Jeżeli staje całymi stopami, to świetnie. Im lepiej dziecko radzi sobie z wsiadaniem na rower i zsiadaniem z roweru, tym wyżej może mieć siodełko, ale na pewno nie chcemy, żeby sięgało do podłoża tylko paluszkami. Zresztą bardzo często samo dziecko podpowie Wam, jak się czuje na danym rowerze. Zaraz będzie o zakupach online, ale zobaczcie, co się stało, kiedy Filip sam chciał spróbować większego roweru.
Ej, a tamten różowy to chyba też będzie taki do...
Możesz spróbować, on będzie troszkę większy, tylko też pedały będziemy musieli odkręcić. Odkręcamy?
No, ja Ja chcę zejść.
Mina Filipa mówi wszystko. Ten rower jest za duży. Kiedy dziecko dotyka podłoża tylko paluszkami, będzie się czuło niekomfortowo. Zauważcie, że przekrok w tym rowerze byłby dobry, ale siodełko w najniższym położeniu jest za wysoko. Filip mówi, ja chcę zejść. Druga rzecz to przekrok. Taki, <laughs> no słodki jest ten rowerek. Taki malutki rowerek biegowy ma bardzo prostą ramę. Tylko jedna rura łączy, nazwijmy to przednie koło z tylnym kołem w uproszczeniu. W rowerze, który ma już ramę standardową złożoną z dwóch trójkątów, przedniego oraz tylnego, mamy tutaj rurę dolną czy główną oraz górną, a górna jest najczęściej w rowerach dziecięcych wygięta w dół po to, by obniżyć nam przekrok. I tutaj przechodzimy do istotnych pomiarów geometrii roweru. Dla przykładu wybieramy w internecie pomiędzy czerwonym a złotym rowerkiem. W tabeli rozmiarów czy geometrii znajdziemy takie wymiary roweru jak rozstaw kół, świadczyć on będzie o długości roweru, efektywna długość, określana często po angielsku jako reach, efektywna wysokość, określana często z angielskiego jako stack, czy też kąt nachylenia rury podsiodłowej, ale warto to sobie uprościć. Na pewno przyda nam się tak zwana minimalna wysokość siodełka. Pamiętajmy, że czasami wyciągnięcie tego odblasku umożliwi obniżenie siodełka o jeszcze centymetr czy dwa. Mamy też maksymalną wysokość siodełka, czyli siodełko ustawione do linii maksymalnego wysunięcia sztycy. Tak wygląda to w tym rowerze. No i tak zwany przekrok świadczący o tym, jak wygodnie będzie się dziecku stało z rowerem pomiędzy nóżkami. Często ta wysokość podawana jest mniej więcej w połowie długości górnej rury. Przy pomiarach w sklepie stacjonarnym zwróćcie uwagę na to, żeby siodełko nie było skierowane dziobem do góry, ale mniej więcej ustawione poziomo. W ten sposób dziecku będzie wygodniej i nie zawyży nam to wysokości siodełka. Dobra? No i co byście powiedzieli? Czy taki rowerek jest już za mały, czy jeszcze dobry?
Mały jest.
Jeszcze do wczoraj Filip śmigał na podobnej biegówce, a dzisiaj już sam czuje się gotowy, by wsiąść na większy rower. Zwróćcie uwagę na to, jak niski przekrok w rowerze pomaga dziecku uczyć się nowych rzeczy, na przykład wsiadania i zsiadania z roweru. Zobacz, Filip, ty zsiadasz tak, o, tak zsiadasz z roweru, tak? A spróbuj tak zsiąść, zobacz. Siedzisz sobie na siodełku, siedzisz sobie i teraz patrz. Hop! I no prawie. I teraz zobacz, jak wsiadasz na rower, to popatrz. Stań najpierw tak i teraz podnieś kierownicę i już możemy się ścigać. Brawo! Uh, w którą stronę jedziemy? Tego dnia miałem same wyjątkowe ujęcia, bo tak jak Filip przesiadł się ze swojej biegówki na większy rower, tak właśnie Erwin, szesnastomiesięczny chłopiec, przesiadł się z czterokołowca na biegówkę. Zwróćcie uwagę, jak świetnie wyczuła sytuację jego mama. Dzieci nie lubią być sadzane na nowy rower, nie lubią, kiedy mówimy do nich wsiadaj, nic ci nie będzie, będę cię trzymał. Mama pozwoliła dziecku zapoznać się z rowerem, sprawdził kierownicę, dzwonek i hop, nawet nie wiedział, że już siedzi. Fakt.
Ten rowerek jest na Erwina za duży, ale co ciekawe, Erwin po przesiadce z czterokołowca na biegówkę wiedział już, co należy robić – machać nóżkami.
Patrz, patrz, jak wie, jak się wsiada na rower.
Podobnie tata Filipa wiedział, jak ułatwić mu przesiadkę z biegówki na rower z pedałami. Wykręcenie pedałów nie jest błędem, może zachęcić dziecko do spróbowania jazdy większym rowerem. Co ciekawe, następnego dnia rodzice Filipa napisali do mnie, że sam poprosił o pedały i już kręci. Uwaga, uwaga, Filip prezentuje rozmiary rowerów. dwanaście cali w rowerku biegowym czy w rowerze z pedałami to maszyna dla dziecka w okolicach dwóch do czterech lat. Filip ma cztery lata i wybrał rower na kołach czternastocalowych. To będzie idealna maszyna dla dziecka w wieku czterech i pięciu lat. No tutaj troszkę przesadził, pokazując wysokość roweru szesnaście cali, pięć sześć lat. Pamiętajmy, że to nie wiek, a wzrost jest najważniejszy. dwadzieścia cali to zazwyczaj rowerek dla pięciu do ośmiolatka. Tutaj mamy dwadzieścia cztery cale i Filip pokazuje, że jest duży. dziewięć lat wzwyż. No i w końcu młodzieżowe dwadzieścia sześć cali. Rower dla nastolatka, ale nie tylko. dwadzieścia sześć cali to także rozmiar popularny w rowerach miejskich dla dorosłych. Na końcu ostatni mit. Nie mierzmy wszystkich dzieci tą samą miarą. Niektóre nauczą się chodzić wcześniej, inne później. Podobnie będzie z rowerami. W przypadku Erwina jego kariera rowerowa na pewno zacznie się dużo wcześniej niż w wieku trzech czy dwóch lat. Serdecznie dziękuję rodzicom Filipa oraz Erwina za zaangażowanie w tym poradniku i dodam wam jeszcze, że Filip, choć na początku trochę zniechęcony, porwał ten rower ze sobą i nie dało się go powstrzymać.
Jak się jeździ tym rowerem?
Fajnie.
Nie jest za duży?
Nie, masz.
Piona! Yeah! Tylko jest jeden problem, Filip. Ten rower nie zmieści się do twojego samochodu.
Zmieścił się.